Yeah. I'm at a rare tier. Tell them all just stand down to the cup goal and the stands clear. I've been out running, top gunning competition. They know who the man here. I can never fail, I can never fall. Count it up without a cashier. And last year was real twenty-five. I'm a
Jadę pierwszy raz tym autem po zimie. No niesamowite. Niesamowite uczucie, nie? Aż chce się żyć. Chce się żyć. Moi drodzy, otwarcie sezonu. Otwarcie sezonu Toru Poznań. Mają być fajne fury, fajna zabawa. Ogólnie jak, jak oceniam pobyt, jak oceniam pobyt? W Sheratonie nigdy jeszcze nie oceniałem hoteli, a wiem, że niektórzy content taki robią wokół hoteli, jedzenia i tak dalej. W sumie dosyć stary hotel, w sensie no nie jest jakoś mega, mega stary, ale jak na ten rok naprawdę no trzyma klasy, trzyma klasy, jest czysto fajnie. Polecam, jeżeli ktoś chce się wybrać, to naprawdę fajny hotel. Miła obsługa, fajne jedzenie, troszkę szynka mi nie smakowała na tym śniadaniu, średnia była. W ogóle uwaga, Tor Poznań nie jest w Poznaniu. Taka mała ciekawostka, <laughs> to, to nie jest w Poznaniu. Przeźmierowo. Taka trudna nazwa, piętnaście minut mamy, prosta, także przetestujemy zero trzysta.
I cherish the moment, it's high stakes. I used to spend time on my time pay. The way speaker thumping it vibrate. She jumping my bones, make it gyrate.
<laughs>
Like five days, I show it, I know it's my time late. Jump started this shit from online, baby. Whatever we.
Coś pięknego, naprawdę, coś niesamowite.
Mam różne plakaty.
Fajny, super, super.
Pan mnie zainspirował i oglądam pana, y, pan jest pierwszą osobą, którą zacząłem właśnie oglądać.
I nie pan, Hubert. Jak masz na imię?
No, no ja się, ja się, ja, Kaj, Kajtek.
Jak masz na imię? Kajtek. Cześć Kajtek, Hubert.
No to od czterech lat rok co, co roku sprzedaję kalendarze z własnymi zdjęciami i dzięki temu udało mi się ten aparat kupić.
Super, super. Pięknie, piątka.
No i, <laughs> no i właśnie marzenie to w przyszłości coś takiego.
Życzę ci tego jak najbardziej, wiesz, ciężka praca, a jak działasz, wiesz, inni siedzą i, i nic nie robią.
Tak. No właśnie.
Więc, więc duża jest twoja przewaga, że już działasz. Spoko. I w sumie często się przejawia na D M-ach, jak ja zaczynałem, od czego zaczynałem, jaki był mój pierwszy biznes. Czasami to zdradzałem, czy to na Instastory, na pytaniach, ale możesz sobie zadawać pytanie, skąd on ma na to auto, dlaczego on jedzie tym autem, dlaczego mówi o biznesie, jak gówniarz, nie? dwadzieścia dwa lata. Zaczynałem od sprzedaży internetowej. Na początku to w ogóle to jest ciekawa historia, bo zaczęło się to od tego, że sprzedałem kierownicę na O L X-ie z roweru, wymieniłem sobie na nową i sprzedałem tą starą i tak naprawdę nie zarobiłem na tym nic, ale zauważyłem, że jak wystawię coś przez internet, no to ktoś to kupuje. I często warto się zastanawiać, jak w ogóle wydajesz pieniądze, do kogo one trafiają. Zastanawiaj się zawsze. To mi dało taki punkt do myślenia, taki punkt zapalny, co ja mogę robić, jak ja mogę zarabiać, bo Też były momenty, gdy pracowałem fizycznie. Pracowałem na warsztacie samochodowym, pracowałem na budowie w wieku piętnastu szesnastu lat za naprawdę marne pieniądze. To były dziesięć dwanaście złotych za godzinę i dziesięć godzin naprawdę ciężkiej pracy. I wtedy jak coraz bardziej się zastanawiałem, co ja mogę w życiu robić, to zacząłem pracować w takim małym pokoju. Miałem pokój, w którym nie było łóżka, <laughs> był tylko materac i laptop. Dlatego jak mówisz, że się nie da zacząć, jak nie masz startu, albo że potrzebujesz pieniędzy, to to nie jest prawda. Nie potrzebujesz mieć pieniędzy na start. Wystarczy ci dosłownie internet i laptop i na tym oto laptopie zacząłem sprzedawać przez internet produkty w dropshippingu, czyli był to model, który no nie wymagał, e, pieniędzy. Też był okres, gdzie chodziłem do sklepów stacjonarnych, patrzyłem, co jest tanio, wystawiałem drożej i tak wyglądał mój początek. To był początek mojego biznesu, pierwszego sprzedaży przez internet i to wszystko zaczęło iść coraz lepiej, zagłębiałem się, fokusowałem się na tym, czytałem książki i jeżeli zaczynasz, to właśnie to zdobywanie wiedzy i mnóstwo błędów będzie naturalną częścią procesu, serio. Popełnisz mnóstwo błędów i to będzie normalne i to będzie nawet dobre, bardzo dobre. Nawet narażaj się na błędy, ryzykuj, bo dzięki temu będziesz progresować. I, i to był taki mój początek. Zacząłem od sprzedaży internetowej, później to brnęło, brnęło, coraz wyższe wyniki i głównie, i głównie tak to wyglądało na początku. Yo, yo, lecimy sobie poćwiczyć, zrobić trening, śniadanko i kilka słów ode mnie.
Feel me? You feel me? No cash on me. Swipe for a milli, yeah. Feel me? You feel me? Walk in the door, shake up the building.
Teraz z zespołem co poniedziałek robimy takie, takie mity podsumowujące tydzień. Sobie zbieramy plany na następny tydzień. Pomaga nam to bardzo znać taką, wiecie, sytuację, co się akurat dzieje w całej firmie, w całym zespole. I też pomaga nam to dostrzegać, co można zautomatyzować, co można rozwinąć, jakie aktualnie są problemy. No bo głównie rozwój biznesu opiera się na tym, że no ciągle są problemy. Praktycznie na co dzień się spotyka problemy i kluczem jest to, żeby mieć osoby, które potrafią takie problemy rozwiązywać, żebyś ty jako właściciel również rozwiązywał problemy, ale nie gasił wszystkich pożarów, no bo nie ma, nie ma opcji, żebyś się rozdwoił, rozstroił i tak dalej, żeby zająć się wszystkim, a jeżeli masz ambitne osoby, które z tobą działają, rozwijacie razem taki zespół, rozwijacie razem firmę, to jesteście w stanie naprawdę zrobić coś wielkiego i coś przepotężnego. Także za moment kolejny mit. Mamy nową osobę w zespole, mamy Maxa, który będzie obejmował stanowisko Head of Marketing i będzie się zajmował właśnie marketingiem Econfly'a, automatyzacjami, wszelkimi różnymi tematami, nadzorowanie zespołu, rozwijanie zespołu marketingowego. Naprawdę spoko człowiek, doświadczony. Także fajnie, że Econfly się rozwija, że ciągle to widać dosłownie z tygodnia na tydzień, że No idziemy w dobrym kierunku, no bez dwóch zdań. To co było rok temu, a to co jest teraz, no to jest przepaść, nie? To jest całkowicie, całkowicie inne miejsce. Moi drodzy, wróciłem już do siebie. Nazbierało się mega dużo owadów na dziewięćset jedenaście na froncie, dlatego teraz biorę preparat, który pozwoli mi to usunąć i pojedziemy na myjnię. Zobaczymy, czy to zadziała w ogóle, bo tych owadów jest naprawdę, naprawdę dużo. Uwaga, cold start. Aż fajnie było wrócić tym autem, zajechać pod dom. Po tym jak nie było tego auta, no z ponad trzy tygodnie nie miałem go, a jeździłem ostatnio przed zimą, tak żeby był jakiś większy troszkę trip. A w trakcie teraz tej wiosny, no to moje pierwsze takie wyjazdy. Genialnie, po prostu genialnie. I chcę ci powiedzieć, że jeśli o czymś marzysz, to musisz być gotowy na poświęcenia, żeby to zdobyć. Wiesz, dużo osób ma marzenia. Oni tylko je mają, ale tylko i wyłącznie garstka osób jest gotowa na poświęcenia, na wyzwania, na pot, na trud, na naprawdę nieprzespane noce, na trudne chwile i przede wszystkim ciężką pracę. Ale jeżeli jesteś na to gotów, to jesteś w stanie naprawdę, naprawdę osiągnąć bardzo dużo, jesteś w stanie zrealizować swoje marzenia, wpływać na świat, wpływać na ludzi wokół ciebie, aby byli lepsi, aby byli dobrzy i przede wszystkim na siebie, żeby być codziennie lepszą wersją siebie nawet o ten jeden malutki procent. Jeżeli uda ci się być przez rok lepszą osobą o jeden procent każdego dnia, to jest tylko jeden procent, to w skali roku będzie to przeogromna zmiana. Bardzo ci polecam książkę Atomowe Nawyki. Jeżeli nigdy nie czytałeś książek, to pozwoli ci łatwo wejść w ten świat książek takich rozwojowych, bo jest naprawdę przyjemna do czytania, a przede wszystkim bardzo, bardzo wartościowa. Jeżeli nigdy nie czytałeś książek, zacznij od tej pozycji. Mega ci polecam. Nie będę ci zdradzał, co jest w środku, ale pozwoli to ci się bardzo rozwinąć. Lecę na myjnię, zobaczymy, czy się uda te owady tutaj usunąć. Wow. Mam cię, złapałem. I tak to, moi drodzy, wygląda po aplikacji. Pyk. Bardzo ładnie to wszystko się rozpuszcza. Co ważne, to jest warte pokazania, moi drodzy. Ten oto bug remover nie jest, moi drodzy, na sprzedaż. To jest limitowana edycja. Takiego bug removera już nie będzie. A jeżeli nie będzie, to oznacza, że jeżeli będzie działać przesuper, to już go się nie kupi. Tak jak wspomniałem, widzę kogoś, kto jest tym takim playerem A plus i naprawdę potrafi wnieść dużo do startupu, do firmy. Czemu nie? Drzwi są otwarte, tutaj chodzi o, o zmienianie realnie świata. Oh yeah.
Pokażę wam teraz chyba najprostszy przepis na zrobienie mega fajnego posiłku, mega zdrowego. Hopa, wrzucamy tutaj pyk, owsianeczkę. I teraz brakuje nam jeszcze tylko wody. To będzie kulinarny content. Pokażę ci zza kulis, czym ja się żywię. Czym się żywi Hubert Misiąg? Otwieramy sobie mleko dwa procent, może być dwa procent. Nie ma co przesadzać z jakimś zero i pół. I teraz tak, tarujemy sobie, żeby było zero i wlewamy sto sześćdziesiąt albo nawet sto osiemdziesiąt mleczka. Dobra. Ja sobie biorę zawsze taką owsianeczkę i sobie ją wrzucam do mikrofali. Pyk. sześćset watów i ja zawsze ustawiam sobie na dwie minuty dwadzieścia. Dobra, start. Za ten czas mogę pomedytować. Mogę pomedytować, mogę sprawdzić wyniki, jakie wygenerowały moje biznesy. <laughs> Nie no, te dwie minuty to przeważnie przygotowuję składniki do owsianki. Białeczko i masło orzechowe. Do tego sobie skroję jabłuszko i banana. O nie, dobra, myślałem, że nie mam żadnych owoców mrożonych, ale mam. Zawsze daję malinę, ale dzisiaj będzie to borówka amerykańska. Ej, to serio jest jak taki kulinarny vlog, nie? To jest serio kulinarny vlog. Także dobra, dodajemy sobie masło orzechowe, białko, borówkę i zaraz zobaczysz, jak wygląda ten posiłek potreningowy. Mua.
Can't stop, keep going.
Moi drodzy, przyszła mi tajemnicza paczka. Zobaczymy, co się w niej znajduje. Opa! Co tutaj się znajduje? Hmm.